Ostatnio C S dwa miał urodziny. A co dla nas Valve przygotowało z tej okazji? Oczywiście nic. Ale pochwalmy Valve, bo w końcu wyszły breloki, które były od dawna już w plikach gry. A oprócz tego w ramach aktualizacji The Armory wyszły naklejki i nowe kolekcje ze skinami. Poprawili podobno też jakieś błędy animacji, ale anti-cheat pozostaje taki, jaki był, więc zobaczymy, może będzie lepszy feeling z gry. Możemy tylko i wyłącznie na to liczyć. Więc w tym materiale pokrótce przedstawię Wam, co ta aktualizacja nam wprowadziła do gry. Żeby zdobyć nowe naklejki, breloki czy skiny z nowych kolekcji, musimy wykupić przepustkę za około sześćdziesiąt złotych. Nowe skiny, breloki czy naklejki możemy odbierać za zdobyte gwiazdki grając w C S A, tak jak działało to w wcześniejszych operacjach. Fajnym elementem tych breloków jest to, że możemy je przyczepić w dowolnym miejscu naszej broni, więc mogą się nam kołysać w dowolnym miejscu, tak jak nam się podoba. Jeśli chodzi o nowe kolekcje, to mamy ich trzy. Jest to kolekcja Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery, kolekcja graficzna i kolekcja sportu i świeżego powietrza. Pojawiła się również nowa skrzynia, gdzie możemy wytropić nóż Kukri, ten, który został dodany niedawno do C S A dwa. Valve chwali się, że dodało sto skórek do C S A, w tym moim zdaniem bardzo ładna M cztery A jeden S Fade. Ale nie jest tak kolorowo. Valve, żeby jak najwięcej skosić z naszego portfela, umożliwia nam kupienie pięciu przepustek naraz, co pozwoli nam zbierać te gwiazdki pięciokrotnie szybciej. Wartym uwagi również dodanie przedmiotu z edycji limitowanej jest to Desert Eagle obróbka termiczna na wzór skórki Case Hardened. Ciekawe, czy ten wzór będzie różnił się od wydrobionego przez nas skina. W opisie zostawiam Wam link, gdzie Valve pokazało wszystkie nowości, które zostały do-, dodane do C S A dwa. Ja tylko przedstawię Wam tylko te, które moim zdaniem wymagają najwięcej uwagi. Fajnie, że coś nowego pojawiło się w C S ie. Troszeczkę będzie to alternatywa dla Faceita, dla mnie, żeby sobie pograć te premiery, żeby sobie te gwiazdki nabić. Ja kupiłem tą przepustkę, zobaczymy, czy było warto. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na kanale i łapki pod filmem. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.